Zauważyliśmy, że w wielu przypadkach, chcąc wykonać czyszczenie katalizatora, cena jest niezwykle popularnym wyznacznikiem w podjęciu decyzji o wykonaniu usługi. Próbując znaleźć informację o tym, ile kosztuje czyszczenie katalizatora, dobrze jest mieć pewność, z jakiego pojazdu on pochodzi, gdyż koszt usługi najczęściej uzależnia się od wielkości danego podzespołu. Katalizator z samochodu osobowego będzie mniejszy niż ten sam element, ale z auta ciężarowego, stąd opłata za fachowe wypłukanie zanieczyszczeń w pierwszym przypadku będzie niższa. Najlepszym wyjściem, aby uzyskać konkretną informację w kontekście posiadanego podzespołu, będzie sprawdzenie cenników pracowni lub zadzwonienie do zakładu. Dodatkowo, biorąc pod uwagę kwestie związane z potrzebą wystawienia faktury V A T czy samej wartości ceny netto, bezpośredni kontakt z pracownią wydaje się najbardziej rozsądnym rozwiązaniem. Dla usługi, jaką jest regeneracja katalizatora, cena w ogólnym tego słowa znaczeniu jest trudna do ustalenia, zwłaszcza gdy dany podzespół będzie potrzebował ingerencji większej niż samo profesjonalne czyszczenie. Gdyby nasunęły się Wam jakieś pytania dotyczące czyszczenia katalizatora, piszcie do nas w komentarzach. Z chęcią udzielimy odpowiedzi.